Nela, dzień dobry.
Dziś dobry, na pewno lepszy, bo było mniej ataków padaczki niż zwykle. Nela, choć tego nie widać, ma już siedem lat. Nie siedzi, nie je, ma problemy z oddychaniem, skurcze mięśni, ataki padaczki. Musi być odsysana, by udrażniać drogi oddechowe. Co jej jest?
Powiedzieli, że to <clears throat> dziecko zagadka.
Bo do dziś lekarze nie wiedzą, na jaką chorobę cierpi Nela.
Ma czwarte badania teraz genetyczne. Wcześniejsze nic nie pokazały. E, mitochondrialne, e, mikromacierze kliniczne. Wszystkie badania są prawidłowe.
Tak jak i ciąża przebiegała prawidłowo, problemy wystąpiły po porodzie. Gdyby nie zdobycze nauki, to dziewczynka nie miałaby szans na przeżycie.
Zresztą Nela, no tu jest oczywiście problem z jedzeniem, bo ona nie je bezpośrednio tutaj przez buzię, tylko jest karmiona bezpośrednio tutaj do żołądka przez pega.
I rehabilitowana codziennie, przez wiele godzin, przez rodziców, ale i przez różnego rodzaju terapeutów.
Wzmacniamy siłę oddechu.
I tak od niemal siedmiu lat.
Raz wychodzi nam lepiej, raz gorzej. Zależne jest to głównie od yy, tego, jak Nela często ma ataki, bo one się zdarzają podczas ćwiczeń, czasami nie.
Do tego wizyty u specjalistów. Rodzice chwytają się wszystkiego, by ułatwić życie Neli i zminimalizować jej ból.
Chcę rodzicom pomóc, żeby przy zmianie pampersa, żeby łatwiej im było, wiadomo, bo jest duże napięcie w obręczy miedniczej. Duże przywiedzenie, mocne przywiedzenie kończyn dolnych, co rzutuje na, nawet na przybranie, zmianę pampersa jej.
Leczenia wdrożyć nie można, bo wciąż nie wiadomo, na jaką chorobę cierpi Nela. Być może jest tylko kilka takich przypadków na świecie. Jedyne, co można zrobić, to dbać o jej komfort. Rodzice robią dla niej wszystko.
No muszę, no nie mam wyjścia. Moje dziecko i
Poświęcili jej całe życie i to widać.
Przede wszystkim jest dzieckiem bardzo zadbanym, nie ma odleżyn, nie ma przykurczy.
By nadal utrzymać ją w takim stanie, potrzebny jest specjalistyczny wózek i siedzisko.
Nela jest po prostu dzieckiem leżącym i zależna jest od nas, tak? Dlatego bardzo ważne są niezbędne sprzęty. No niestety są bardzo drogie te sprzęty i nie jesteśmy w stanie, że tak powiem, pokryć tych całych kosztów.
Dlatego rodzice założyli zrzutkę. Brakuje tylko i aż dwudziestu tysięcy złotych.